W Księdze Psalmów, rozdział dziewięćdziesiąt jeden, werset jedenasty, czytamy: bo aniołom swoim polecił, aby Cię strzegli na wszystkich Twoich drogach. To zapewnienie jest dla nas przypomnieniem, że Bóg zawsze czuwa nad nami, chroniąc nas i naszych bliskich. Dziś będziemy się modlić o Jego opiekę nad naszymi rodzinami, aby każdy dom był pełen pokoju, miłości i bezpieczeństwa. Niech ta modlitwa przyniesie poczucie ochrony i jedności każdej rodzinie, która jej słucha. Panie, przychodzimy do Ciebie, prosząc o ochronę nad naszymi rodzinami. Prosimy, abyś otoczył nasze domy swoim płaszczem bezpieczeństwa i strzegł naszych bliskich od wszelkiego zła. Niech Twoja obecność wypełnia każdy zakątek naszych domów, przynosząc pokój i poczucie bezpieczeństwa. Jezu, prosimy Cię, abyś chronił nasze rodziny przed wszelkimi niebezpieczeństwami, zarówno tymi widocznymi, jak i ukrytymi. Niech Twoje anioły czuwają nad nami w dzień i w nocy, prowadząc nas bezpiecznymi ścieżkami. Ucz nas ufać, że w Twoich rękach jesteśmy zawsze bezpieczni. Panie, prosimy, abyś wypełnił nasze domy miłością i jednością. Niech Twoja miłość będzie obecna w każdej rozmowie, w każdym geście, który dzielimy z naszymi bliskimi. Pomóż nam być dla siebie wsparciem i pocieszeniem, aby każdy czuł się kochany i doceniany. Jezu, otaczaj swoją ochroną nasze dzieci, nasze rodziny i wszystkich, których kochamy. Niech Twoja ręka prowadzi ich w każdym momencie, chroniąc przed zgubnymi wpływami i złymi wyborami. Daj im mądrość, by zawsze podążali ścieżką, która prowadzi do Ciebie. Panie, prosimy o Twoje błogosławieństwo dla naszych domów. Niech każda osoba, która w nich przebywa, odczuje Twoją bliskość i opiekę. Niech nasze rodziny będą miejscem, gdzie zawsze możemy odnaleźć wsparcie i otuchę, nawet w trudnych chwilach. Jezu, prosimy, abyś otworzył nasze serca na przebaczenie i pojednanie. Niech nasze rodziny będą miejscem, gdzie miłość jest silniejsza niż wszelkie urazy i nieporozumienia. Pomóż nam przebaczać sobie nawzajem i budować relacje oparte na wzajemnym szacunku. Panie, dziękujemy za dar rodziny i za każdą chwilę, którą możemy spędzać razem. Prosimy, abyś chronił naszych bliskich od chorób i niepowodzeń, dając im zdrowie i siłę na każdy dzień. Niech Twoja łaska towarzyszy nam w każdej sytuacji. Jezu, otaczaj nasze rodziny swoim pokojem. Niech każde napięcie i lęk zostaną zamienione w ufność w Twoje obietnice.
Pomóż nam znaleźć w Tobie oparcie i przypominaj nam, że jesteś z nami w każdej chwili, czuwając nad nami jak dobry pasterz. Panie, prosimy, abyś chronił naszych bliskich przed wszelkimi niebezpieczeństwami na drodze, w pracy i w codziennych obowiązkach. Niech Twoje anioły strzegą ich kroki i prowadzą ich bezpiecznie do domu. Dziękujemy za Twoją nieustanną opiekę. Jezu, prosimy, abyś był światłem w naszych rodzinach, rozświetlając mroki i przynosząc nadzieję tam, gdzie jej brakuje. Pomóż nam być świadkami Twojej miłości, aby nasze domy były miejscem, gdzie każdy czuje się akceptowany i kochany. Panie, prosimy o ochronę dla tych członków naszych rodzin, którzy są daleko od nas. Otaczaj ich swoją opieką, gdziekolwiek się znajdują. Niech Twoje błogosławieństwo dotrze do nich i niech poczują naszą miłość, nawet jeśli dzielą nas kilometry. Jezu, prosimy, abyś pomagał nam budować domy pełne miłości i zaufania. Niech nasze relacje będą oparte na wzajemnym szacunku i trosce. Pomóż nam tworzyć miejsca, gdzie każdy może czuć się bezpieczny i akceptowany takim, jakim jest. Panie, dziękujemy za każdą chwilę spędzoną w gronie rodziny. Prosimy, abyś chronił nas przed podziałami i nieporozumieniami, które mogą nas oddzielić. Daj nam serca otwarte na dialog i zrozumienie, abyśmy mogli cieszyć się wspólnie spędzonym czasem. Jezu, otaczaj swoją opieką rodziców, którzy codziennie starają się zapewnić swoim dzieciom najlepsze życie. Daj im mądrość w podejmowaniu decyzji i cierpliwość w trudnych chwilach. Niech czują, że w Tobie znajdą siłę na każdy dzień. Panie, prosimy, abyś chronił nasze rodziny przed wpływami, które mogą niszczyć jedność i miłość między nami. Pomóż nam zawsze szukać dobra drugiego człowieka i wspierać się nawzajem, szczególnie w trudnych chwilach. Jezu, prosimy o Twoją ochronę nad naszymi rodzinami, gdy wychodzimy na świat. Otocz nas swoją tarczą, aby żadne zło nas nie dosięgło. Niech Twoja obecność będzie jak bezpieczna przystań, do której zawsze możemy wracać. Panie, dziękujemy za miłość, która łączy nas jako rodzinę. Prosimy, abyś pomógł nam pielęgnować tę miłość każdego dnia, aby rosła i przynosiła owoce. Niech nasze rodziny będą świadectwem Twojej miłości dla innych. Jezu, otocz swoją opieką tych, którzy przeżywają trudności w swoich rodzinach. Niech Twoja obecność przyniesie uzdrowienie i pojednanie tam, gdzie jest ból i nieporozumienie. Pomóż im odnaleźć drogę do siebie nawzajem z Twoją pomocą. Panie, dziękujemy za każdą modlitwę, którą możemy za za naszych bliskich. Prosimy, abyś wysłuchał naszych próśb i otoczył nas swoją opieką.
Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na każdej rodzinie, która szuka w Tobie schronienia. Amen. Niech Boża ochrona będzie nad każdą rodziną, która modliła się z nami. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci poczucie spokoju i bezpieczeństwa, zapraszam do subskrybowania naszego kanału i kontynuowania tej modlitwy. Na ekranie są dwie inne modlitwy, wybierz jedną z nich, aby dalej prosić o Bożą opiekę i miłość dla Twojej rodziny. Niech Bóg błogosławi Was wszystkich.